Jest godzina druga trzydzieści. Rozpoczynamy działania poszukiwania córki Andrzeja Riopki, która zaginęła na terenie Słupska. Szesnastolatka poszukiwana jest przez policję w Słupsku. Poszukuje jej rodzina. Oczywiście Biuro Rutkowski i Telewizja Patriot dwadzieścia cztery włączyła się do poszukiwań. Andrzej, co chciałbyś powiedzieć tym wszystkim, którzy mogą udzielić nam pomocy, jeżeli chodzi o odnalezienie twojej córki?
Jeżeli ktokolwiek coś wie o mojej córce, proszę o kontakt z telewizją Patriot,
Biurem Rutkowski na numer sześćset zero zero siedem zero zero siedem.
Biurem Rutkowski
Słuchajcie, sytuacja jest od ilu dni e, poszukujesz już córki?
od dwudziestego dziewiątego maja.
Czyli dwudziestego dziewiątego maja zniknęła, do tej pory nie było żadnej informacji, jeżeli chodzi o, o twoją córkę.
Ponad tydzień.
Podaj raz jeszcze wszystkim, jak się nazywa, ile dokładnie ma lat, gdzie, gdzie zaginęła.
To jest Wiktoria Riopka.
Także to są bardzo ważne dla nas informacje.
To jest Wiktoria Riopka, yy, ma szesnaście lat, zaginęła w Słupsku, w centrum Słupska w zasadzie.
Wyszła z domu i do tej pory
Wyszła z domu i nie wróciła. Nie mamy z nią kontaktu żadnego.
apel do tych wszystkich, którzy możecie nam pomóc, możecie pomóc rodzinie. Przekazujcie informacje na telefon alarmowy biura sześćset zero zero siedem zero zero siedem. Bardzo dziękuję.